W dzisiejszym odcinku na kanale Toca Boca jeden y, już Wam mówię, odpowiadam na ten, nie odpowiadam, tylko chwilę, to jest tu.
Słyszałaś
Ładny jest fioletowy, więc robimy fioletowy. O, o, no, tu Toca Boca. Dobra, mam dylemat nad... Ja już wcześniej patrzyłam na ściany i y, ściany i podłogi, bo ściany i podłogi to najwięcej czasu by zajęły, więc patrzyłam. Ale mam dylemat nad, nad tą, a tą. Hmm, dobra, zostawię tą. Dobra, idziemy do łóżka, do łóżka. A i kochani, piszcie też w komentarzu, bo, y, jakie to mają być style. Mogą być to też style konia, łyżwiarki, pokój y, dziewczyny z psem, coś takiego. Dobra, fioletowy będzie ciężko. A tu też mamy fioletowy, będę tak dawać, a i będziemy tak wybierać. Dobra, to mamy to łóżko i tu. To jest dla nastolatki, to chyba raczej pokój dla nastolatki, więc to łóżko. Um, tam namyję na przykład koło. Hmm. Nie wiem, czy nie dać jej koło ściany, bo koło ściany bym tu bym dała jakieś biurko, a tu nie wiem, nie pasuje mi. Dodam taki środeczek. Dobra, to teraz hmm, hmm, hmm. Weźmy sobie albo nie, dywanik. Tu mamy taki, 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 taki i wszystkie mamy ten, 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 ten. Ale ten jest za mały, więc ten już odpada. Ten też za mały. Ten taki bardziej różowawy, to zostaje ten. Mm. Dobra, to jest fioletowa szafa.
Ja jeszcze nie patrzyłam do tej rzeczy, więc to będzie ciężkie tak. Bo ja patrzyłam tylko na szafy, na podłogi i na tapety. Tutaj bym jeszcze dodała o taką komodę. To przesuńmy troszkę. No i to już nabiera barw. To, to zaraz tam wrócimy, tylko musimy wejść na obraz. A dobra. To nie, to jednak jest na obrazach. Ale nie wiem. Hmm, hmm, hmm. To były takie fajne. O, takie fioletowe tu damy. To hmm, bym dała tutaj, ale to nie jest na wieszak. Dobra, to zrobimy tak. O. I po prostu zrobimy, przesunimy to. I nie, to jest ta szafa mi nie pasuje. Dobra, to szukamy dalej szafy, bo ta mi nie pasowała. Mam pomysł, może weźmy tą tu. To przesuńmy tak, by się to tu zmieściło. No i o, weszło. To przesuńmy wyżej. Okej. Tutaj jeszcze bym coś stąd dodała, może, chociaż nie stąd. Zasłony może jakieś. Fioletowy, nie ma tu zbytnio dużo fioletowych chyba nie. To jest takie najbliższe fioletowe, ale to nie jest fioletowe. To też jest takie fioletowe, dobra, weźmy to. Dobra. O, pyk. Dobra, zróbmy tak. To przesuńmy, bo tu jeszcze na wieszak coś bym chciała. Weźmy jakieś ozdóbki, dajmy jakieś... O, to jest fioletowe. I tak, nagrywam to o dziewiętnastej dwadzieścia siedem. Mm, o, to. O. Hmm, i taką poduszeczkę. Hmm, hmm, hmm. O, jeszcze taką. Do ścian pasuje. Klejnoty. O, tam na górze jeszcze klejnoty były.
Nie no, tu nie ma takich. Ten mogę wziąć jedynie, ale no nie pasuje to. No trudno. Tu jest fioletowy. O, i tutaj też taki fioletowawy. Jakby. Czy coś tu znajdę fioletowego? O, takie siatka. Hmm. Plecaczek. Ja będę tak. Dobra, tak będzie. Hmm. Coś jednak mało fioletowych jest. O, lampa, tak. Hmm. Kochani, ja tu dodam kilka dodatków i wy macie to teraz. Okej, tak to się prezentuje. Już tu też dodałam y, piórko, krzesło, jakieś tu gadżety. Rowerek dodałam, biegowy, elektronikę, tą półkę zapełniłam. Zobaczmy, jak to w nocy wyglądało. Efekt za trzy, dwa, jeden. Wow! Ej, nieźle. Mi się podoba. Ale... Mm, <clears throat> no. Ale tak też jest ładnie. Mi się jednak podoba, moja ocena to było dziewięć na dziesięć, bo czegoś mi tu jeszcze brakuje. Ale czego to nie wiem. O. Mm. Tylko bardzo lubię fioletowy kolor, ale no, tu jest ta zielona półka, więc to mnie wkurza w tym. Jeśli chcecie więcej takich odcinków, piszcie koniecznie fiolet, odcienie. Fioletowy tak się prezentuje. I zobaczymy, jakie następne będą propozycje. Bo fioletowy wygląda tak, a ja bym może jeszcze zrobiła. Nie bierzcie tego koloru, możecie też pisać w jakim stylu, na przykład w stylu konia, um, Na przykład w stylu e, hakera, coś takiego, stylu e, opieku dziewczyny z psem, coś takiego. Um, ten pokój, ten na górze, co pokazywałam ostatnio, to y, będą, ten będzie ostatni, a tamten będzie przedostatni. Więc... A ja fajnie by było, gdybyście pisali. Dobra, kończę. Bye!